W tym filmie są trzy ważne rzeczy. Pierwsza jest taka, że dokładnie za tydzień rusza sprzedaż naszych e-booków. Druga rzecz jest taka, że właśnie jedziemy kupić samochód, który już niedługo będziecie mogli wygrać. A o trzeciej rzeczy powiem wam za chwilę. Jest, stoi. O, jaki ładny. <laughs> Już mi się podoba. No jest cudowny. Dzień dobry. W sprawie Espace'a. Jaka to w ogóle jest historia tego? Skąd y, się u pana znalazł i...
Znaczy ja go, kup, ja go kupiłem przez internet, nie oglądając go, zresztą widziałem, on tylko jechał, a był w stanie no, rozkładu.
Aha. Okej.
Ale odpalał silnik, wszystko, no i ja tak dwa lata sobie dłubałem przy nim.
Aha, aż tak.
Natomiast mówię, trzeba zrobić mu malowanie.
Dla mnie najbardziej istotny jest stan też podwozia, tej ramy i tak dalej. Nie jest tam pognite nic, nie?
Tam jest, nie, tu jest plastik.
No bo tu z zewnątrz wiadomo, że to wszystko jest plastik, to, <laughs> to rdzy nie będzie, nie?
On z biegu przechodzi przeglądy, więc tu nie ma z nim problemu, no.
Tak? Dobra, ja sobie go na razie tak obejdę jeszcze sobie z zewnątrz.
Generalnie, jak to do starego, trzeba trochę jeszcze serca włożyć.
Mhm, mhm.
Klapa potrafi się wypiąć z tych, ale nie to, że ona tam lata, nie?
No.
No generalnie przeszkadza, hałasuje, nie?
Hałasuje, ale tak, a czyli jak...
Ale nie to, że tam się otwiera w czasie jazdy, nie?
Mhm. Tu trochę wilgoci mamy, ale takiej nie jest standardowo.
Nie, to kurczę, wie pan, on stoi, ja nim w ogóle nie jeżdżę.
Aha.
On rok czasu, w rok czasu z pięćdziesiąt kilometrów zrobił. W Europie to już pojedyncze egzemplarze zostały.
No tak, nie spotyka się już ich za bardzo.
No. Od, no, od spodu trzeba tak rękę wsadzić od spodu.
Ta, ta.
<laughs> Zderzaki trzeba spasować. W środku jest zrobiona tapicerka.
Mhm.
Podsufitka jest cała zrobiona. Dywan jest oryginał.
I te szyberdachy są dwa też.
Szyberdachy dwa, ręczne, nie ciekną.
Nie ciekną?
Jeden jest sprawny, drugi trzeba wydłubać, bo jakiś poprzedni właściciel mądry zakleił silikonem.
Aha.
Jeden oddłubałem, wyczyściłem.
Będzie co robić.
Tu jest...
No tu doły drzwi to wiadomo.
Tak, drzwi to niestety, kurczę, ale ja już tego się nie czepiałem, bo wszystko się trzyma.
Wszystko się trzyma. No wiadomo, że nie jest to nówka salonowa, ale jako baza.
No kurczę, trzydzieści cztery lata.
O, jak sprzęgło chodzi jak w Porsche G T trzy. <laughs> Jakoś tak twardo strasznie. Odstrzała! Kurczę, i to na mrozie. Zdrowy motor. Ojejku, ten zapach starego turbodiesla z osiemdziesiątych lat. O, o, zaraz zemdleję, ale jest zajebiście. <laughs> Coś pięknego. Pięknie zagadał, już mi się podoba. A jak w ogóle z dostępnością części do tego, takich mechanicznych?
Mechaniczne są, blacha, znaczy te z zewnątrz części są gorzej dostępne.
A jak turbo coś dotykane, czy nie? Wszystko działa? Wszystko ok, bo widzę, że sucho tu jest bardzo.
Nie, tu jest suche wszystko.
No i ta pokrywa lekka jak w Ferrari.
Wszystko z tworzywa. Na zdjęciach w ogłoszeniu był na stalowych felgach, nie? Właśnie chyba.
Oj, to jakieś stare ogłoszenie żeście znaleźli.
A, to może, bo ja kilka ogłoszeń widziałem właśnie.
No.
I kilka cen, ale do tego zaraz przejdziemy. szesnasty rok, letnia opona firmowa, także na pewno damy radę. Przejedziemy się kawałek? Mo- możemy spróbować?
To jedźcie, ja, ja na letnich nie jadę.
To nie jedzie pan ze mną sam, tak? Naprawdę mogę?
Nie.
To zostawię ten, y, Agatę w y, zastaw.
W zastaw.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, czy moja żona by była zadowolona. No. <laughs> Nie, nie, to nie trzeba mocno, tylko trzeba głęboko rękę włożyć. Ostrożnie z tym fotelem, bo będzie, może jeździć.
Dobra, czyli przy hamowaniu się będę... Przy... Oho, już czuję.
Tak jest, napierać się nogami przy hamowaniu.
Ale w, w którymś aucie też tak było, a w Punto tak było przecież. Poczekaj, sprawdzę coś.
Tyłem.
I teraz karma wróci <laughs> za chwilę. Zegar od doładowania działa, turbo?
E,
Pokazuje coś, czy... To jak będziemy jechać, to będzie widać, bo tak teraz to...
no,
A nie, działa. <laughs> Już działa.
już działa. E, prędkościomierz nie działa, bo tak, jak zbiera linka, linka, druga jest tam z tyłu pod siedzeniem.
Okej, to mówił pan przez telefon. Linka, czy co? Ślimak? Okej. Czyli y, równie dobrze może mieć dużo wyższy przebieg.
To już jest prawidłowa.
Ale wspomaganie jak ładnie działa. Uuu. No już, już mi się podoba. I w ogóle się siedzi wysoko jak w Jelczu. Dziwna perspektywa, ta szyba jeszcze tak daleko. Ale sztos i ta kierownica taka kultowa. Trąbi, skręca i hamuje. Bierzemy. Zobaczymy najważniejsze, czy turbo wstaje. Czekamy aż wstanie. No turbo pokazuje, zaczyna pompować. Ty, idzie! A, prędkościomierz zaczął działać, chciałem powiedzieć. Ale chyba jedziemy szybciej niż czterdzieści na moje oko. O! sześćdziesiąt! Czyli wszystko działa. W zasadzie nie musimy nic przy nim robić, tylko wystarczy popukać tu i tam i będzie git. A, wentylatora nie ma, bo raz działa, raz nie. Dzisiaj akurat nie działa. Dobra, sprawdzimy hamowanie. Nic za nami nie ma. <laughs> Działa. A jak on wstaje od tysiąca obrotów? No, od półtora. Naprawiłem dmuchawę, czyli tego brakowało. Pierdolę. Mówiłem, że wszystko, co się puknie, to działa. O, czuję ciepłe na nogi. O, o, zaraz mi rozmarzną palce u stóp. Zajebiście. Trzecia najważniejsza rzecz w tym filmie, o której miałem wam powiedzieć, to to, że nie jest to jedyny samochód, który będzie do wygrania. Ale o pozostałych nagrodach dowiecie się już w kolejnym odcinku, na który już teraz was zapraszam. Pika, bo są drzwi niedomknięte, kur...
Siadaj, Robert, bo zimno.
Nie mogę, kur...
No dawaj, Robert.
Czekaj, muszę domknąć chyba. Nie, zblokowało się.
O, o, poczekaj.
Zobacz, jak złapały. Człowieku, ja przywrócę samochód prędzej. A, ja wiem, co się stało. Złapało pas i dlatego.
No, przytrzasnął się pas akurat w tym miejscu. I tu jest problem. Kurwa, ale odjechałem. Myślę, że tylko rozwiązanie siłowe tu pomoże. Może wyszarpię ten pas, a skąd? A na klamrze akurat. Jak na złość, no. Czekaj, mam kombinerki przy sobie. Może złapię, kurczę, tę klamrę. Ech. Chodź tu. O, o, o! Troszkę się ruszyła. Jak to dobrze mieć kombinerki przy sobie zawsze. O, dobra. Ale dalej tam siedzi. O! Proszę bardzo. Jeden mały przyrząd zawsze polecam mieć przy sobie. Zobacz, jak idzie jak czołg przez śniegi. Dobra, teraz sprawdzimy, czy działa rękaw. A chyba do końca nie działa. O! Człowieku! Nie ma co przedłużać, jedziemy negocjować. Pan się cieszy, już wreszcie się pozbędę tego gówna.
Żona na pewno zadowolona.
Żona już przez okno trzyma kciuki.
Wesoło było?
No wesoło, wesoło. To tylko teraz pytanie, co z ceną.
To z ceną to chodźcie do domu, nie będziemy na mrozie siedzieć.
No dobra, to zaraz coś pogadamy, bo wstępnie jestem zainteresowany, jakbyśmy się porozumieli cenowo, to...
No. Nie, bo jeżeli, jeżeli, jeżeli chcecie kupić, to, to siadamy i dyskutujemy.
Dobra, no to działajmy.
To chodźcie, zapraszam. Trzeba było też klasykiem jakimś przyjechać.
No to jest największy klasyk, no.
Największy klasyk?
Największy klasyk na zimę, no jeden dziewięć T D I, no.
A jaki, jaki silnik? Aha, no to tak, to, to największy klasyk.
I to cztery na cztery.
<laughs> Chodźcie. Uwaga na zwierzynę. Pies jest głuchy, ale jest bardzo milusi.
A to pani tego samochodu tak nie lubi, tak? Co to za historia? Tu pan, pan Jarek opowiada, że...
Proszę pana, bardzo go nie lubię, bo każde, każde pieniądze i każdy wolny czas mój mąż w niego wrzucił.
Bardzo go nie lubię.
<laughs> To jest jak, że tak powiem, kochanka. <laughs> Proszę go zabierać, jeżeli tylko państwo macie ochotę.
Dobra, zobaczymy.
Ale oczywiście mąż decyduje, bo tutaj.
Jaka propozycja?
Propozycja? Yy, dziesięć pięćset było, tak? W tym ogłoszeniu.
No.
No jest trochę do zrobienia.
Tylko rozsądnie, tylko rozsądnie.
No roz... Nie, no nie chcemy tu szaleć, nie powiem, że piątkę i zabieram, bo to nie o to chodzi, bo też widzę, że trochę, w...
No, no, bo tu, no dokładnie, o to chodzi.
no trochę wsadzone w to wszystko, ale my też chcemy go trochę przygotować.
Nie, jest naprawdę, jest, jest wsadzone. Ja wiem.
To tak, żeby było konkretnie i, i nie przedłużając, to tak ósemeczka.
Trzeba jeszcze wsadzić. Dobra, osiem i pół i zabieracie.
No to, <laughs> to jest kluczyk do szczęścia. Szczęścia za osiem i pół tysiąca złotych. I jeszcze pewnie ze dwie dychy w niego wsadzimy, znając nas lekko. Hej, przygodo!